Cześć, dzisiaj zagramy w Garry's Moda. I właśnie dzisiaj ja zawsze tak naprawdę mam modulator i po prostu będziemy grać. Najwyżej to zmienię ten yy, głos na inny, jak po prostu będzie źle, ale to się zobaczy dopiero. Więc no, będzie tutaj parę y, nagrań, ale sklejonych.
Okej, i zmieniłem już głos na właśnie taki, jaki teraz słyszycie. Ym, echo jest, może ciut może być wkurzające, ale to się zobaczy, co nie? Kurde, bo coś mi nie działało. Bo nie mogłem się przez chwilę przemieścić. Dobra, no pyk. Dobra, bierzemy teraz nabój jakikolwiek, wezmę to. Gdyż jak to wybuchnie, to nie będzie za fajnie. Dobra, bierzemy to tam, wsadzamy. Potem musimy to unieruchomić yy, prawym przyciskiem myszy, bo inaczej to, to nam po prostu wystrzeli gdzieś w nie tą stronę, gdzie chcemy. I teraz bierzemy to na przykład. No i właśnie o to mówiłem. Yy, ale dobra, bierzemy to jeszcze raz. Yy, do góry i wsadzamy. Teraz to... O kurde, nie to zrobiłem, co trzeba. No ale dobra. Mhm. Kurde, teraz tam trafić. O! Nie, nie trafiłem. Dobra, muszę iść od przodu lufy. No, trafiłem, ale jestem dzbanem. Dobra. Kurde, teraz jakoś tam dobrze wycelować. O! O ludzie. Dobra. I... Och. No, to właśnie tak trochę nie tak działa, jakbym chciał, żeby to działało. Ale dobra.
Potem to tutaj wsadzamy. Bierzemy to. I to tutaj widzicie? To właśnie tutaj tego nie ma. Tutaj to nam nie wybuchło, tylko wybuchło nam jakby to. Widzicie? I tutaj to wystrzeliłem. I to poszło tam. I właśnie tutaj jest miejsce tego wybuchu. Albo to nie zostawia śladu. Może, że to jest od tamtego wybuchu, ale dobra. To ja znowu zmieniam głos i pokażę wam jeszcze, jeszcze jeden.
Dobra, teraz jest kolejny modulator. Ten, chyba ten, który był zawsze na początku. I no. Nie wiem dlaczego, ale ten modulator i y, y, ten głos i jeszcze chyba jeden, chyba Frankensteina albo robota. Y, robota wam potem pokażę. Y, one się chyba nigdy nie zmieniają, no ja nie pamiętam które. No, ale dobra, teraz muszę wam coś pokazać, bo widzicie, tutaj jest ta lufa w środku jest takie coś, nie wiem jak to się nazywa, yy, te wgłębienia tam w środku, ale patrzcie, tutaj jest yy, takie wgłębienie, co nie? Tutaj też. To jest właśnie to. I dlatego to jest właśnie do tego, bo są po prostu tam takie same wgłębienia. No nie umiem po prostu tego, tego wytłumaczyć, ale no. I w ogóle to dzięki, że daliście y, tyle łapek pod y, tamtym filmem. Ym, ale dzisiaj po prostu o nic nie proszę, tylko chcę, żebyście y, mieli co oglądać, więc no. Możecie to udostępnić znajomym, żeby było jak najwięcej wyświetleń, bo jakby tylko to dla mnie się teraz liczy, więc no. Ym, dobra. Chyba już nie zmienię dzisiaj tych, chociaż sam nie wiem. Może zmienię. W ogóle to nie wiem, po co jest to. Jak ktoś się zna na y, takich rzeczach, to mm, mógłby mi powiedzieć, jakby mu się chciało. No, w komentarzach. Oj ludzie, tak naprawdę to ja dalej nie wiem, co to jest, ale dobra. Dobra, to tutaj jakoś spróbujemy wsadzić. O ludzie. Nie wiem, jak to się wszystko tutaj robi, więc wezmę to. Coś wsadzę do tego, bo to chyba tak, to jest jakieś takie małe coś. Oj, to tutaj dzieło pasuje. No dobra. To i to drugie. Oj, nie taki był plan. No ale dobra, nie rozumiem, po co jest to i w ogóle i to też. Ale dobra. To w ogóle nie działa, to chyba... O, to wybucha. W ogóle to nie byłem pewien, czy to wybucha, widać. O nie, atomówka, taka mała. Która nie wybuchła z niewiadomych przyczyn.
Kurde, no powinno wybuchnąć. O, wybuchło. Gdzieś tam. Taka, to jest taka mini atomówka. Potem może wam pokażę taką dużo, dużo większą. Ale nie wiem, dlaczego to się tak powiększa. Możliwe, że... Yy, no i widzicie, tutaj przyszedł nawet ten dym. Dobra, to bierzemy to, zrzucamy i patrzymy, jak to się rozwala. Kurde, no nic nie było widać. No okej. To bierzemy to. Teraz tak mocno, oj. O, widzicie? Wybuchło. No, ale kiedy was coś uderzy takiego, no to wtedy po prostu, jak to było... Wam na YouTube się wyłączy, jeżeli macie. I no. Tutaj ja to wszystko po prostu mam z subskrypcji, subskrypcji modów oczywiście, nie kanałów. I musielibyście wejść na warsztat Steam i tam wszystko, jak to się nazywało, i tam wszystko po prostu zrobić. Ja sobie teraz kanapkę z Team Fortress dwa i no. I tutaj są te, co nie? Jakbym chciał teraz je wysadzić, to wystarczy, że nie ten guzik, ten guzik i wszystko wybuchnie. Widzicie? Magia. No dobra. Mm. Pokażę wam jeszcze to, ale pewnie i tak większość z tego będzie kurde zmontowana, więc no możliwe, że będzie to zmontowane, albo tym razem nie zmontuję, no jeżeli, no nie wiem, jak to będzie. No, no, ale dzisiaj ja tylko chcę poprosić o jedną łapkę w górę i po prostu ten, i po prostu nagram od razu, no może nie od razu kolejny film, bo wiecie, jest kwarantanna i też jest dużo spraw na głowie, no niestety, no ale y, spróbuję. I właśnie ten film się jest dwa dni później, powinien być dwa dni później. Czyli jak to oglądacie, to chyba jest wtorek. No. Chociaż już sam nie wiem, no ale powinien, ale to powinien być we wtorek on wrzucony. No dobra, bo dzisiaj jest sobota albo poniedziałek, bo już nie pamiętam. No, okej. No nie pamiętam, bo mi się po prostu nie chce sprawdzać na ten, jaka jest dzisiaj data. No ale dobra. Patrzę i... No jakieś rzeczy tutaj są. No.
I mogę wam pokazać jakąś śmieszną walkę. O, i zaraz wam pokażę... Yy... O nie, to jest S C P, najgorzej. No, kolejne S C P. I coś dalej, coś dalej. No tutaj y, są takie, tutaj po prostu są errory, bo nie mam po prostu tych. No, y, to wam teraz pokażę taką, y, takie po prostu bomby, które, które dosyć mocno wybuchają. No. Najpierw niech będzie ta. Ona, tak, ona nie jest taka najgorsza, ale jak widzicie, te tutaj te fioletowe, no to jak je się wbije, co nie, no to e, wtedy to wybucha, więc no. Tutaj to tak zrobimy. Okej. Okay. Zamrozimy to w powietrzu i idziemy tu, bierzemy, bo ja właśnie nie mogę znaleźć snajperek. Jeżeli ktoś y, mógłby mi pokazać, y, gdzie jest, jak można snajperki, y, subskrypcję na snajperki na warsztacie Steam, y, to ja bym był bardzo wdzięczny w komentarzach, jakby ktoś napisał, ale dobra. Strzelam i jak trafię, to no, ciut to poleciało w dół. O, i widzicie, i trafiłem i to się stało. Tylko że byłem za blisko. No dobra, to było, było po prostu blisko. No ale widzicie, trafiłem w to fioletowe. Gdybym nie trafił w fioletowe, no to to by nie poszło. Rozumiecie? Z przodu... Ach, z przodu też jest. No ogólnie to, to fioletowe, co tutaj widzicie, czyli ogólnie to, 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 to właśnie to powoduje, że to wybucha. Patrzcie, teraz to strzeli i to wybuchnie. E, fail, nie udało się. E, trzeba większy kaliber. No, jak na przykład rewolwer. To wtedy zadziała. No, okej, no to pojazdy. To w ogóle wątpię, żeby to był pojazd. A tutaj na pewno się <laughs> da położyć. No i to tak trochę dziwnie wygląda. Ja właśnie sobie chyba skręciłem kark, ale dobra, nieważne. Oczywiście w grze. No, dobra, to... Tylko wychodzę, ale ogólnie to, to bardzo fajnie teraz wygląda. No to ja to biorę tutaj, dam i pokażę wam coś śmiesznego. No, no zrobię małe cięcie i wam pokażę. Dobra, no teraz będzie oczywiście cięcie. No chodź. No okej. Kamera. Kamera. Aha, dobra, już mam kamerę. No okej.
trzy, dwa, jeden. Dajesz. Dobra. I jak, jak widzicie właśnie, tutaj ja jestem jakby. I no, to jest mój skin. Pokażę wam, mogę wam nawet zaraz pokazać, jak się zmienia skiny. Ale no. Tutaj ja jestem, nie mam tak naprawdę jak to robić, więc teraz wychodzę. I no. I teraz wchodzę. Chwila. O, widzicie? I to tak w ogóle fajnie wygląda, to takie wchodzenie i wychodzenie.
Dobra, i patrzę, w ogóle to coś dodało. O, trzy, dwa, jeden. W ogóle nie wiem, jak to działa, nie wiem, jak grają, ale też nie. Chwila, to nie po prostu jakoś.